E, ale na poważnie, yy, bardzo wiele osób zostało skrzywdzonych yy, i wiele osób zostało wykorzystanych dla ocieplenia wizerunku przez Dorotę Rabczewską. Bardzo mnie ostatnio zbulwersował jeden przykład. Mam tutaj yy, przed wyborami, czy, czy w trakcie wyborów. Nie wiem, czy pamiętacie, yy, Dorota zaczęła... Dorota nie mówi na dzieci dzieci. Ona na nie mówi bachory.
Hm.
Ja pamiętam, jak potraktowała mojego bratanka, co jej zrobiło mi bardzo dużą przykrość. Yy, Z mediów słyszałem, jak potraktowała dzieci jednego ze swoich partnerów. Jej koleżanka, chociaż ona o tym nie wie, ze stacji Polsat napisała mi, jak, jak wygląda sytuacja przy podpisywaniu płyt w jednej z galerii warszawskich. Dzień dobry, przyszła spóźniona i mała dziewczynka na nią czekała z płytą, żeby jej podpisała. To na tej dziewczynce kazała najpierw iść kupić suplementy, żeby mogła jej podpisać płytę.
Naprawdę?
Tak. Ta dziewczynka po dwóch godzinach czekania z rodzicami poszła bez podpisania. Warunkiem było kupienie suplementu, żeby podpisać płytę. Tak.
Dajcie dzieciom być dziećmi.
No, dajcie.